Siemanerko, kochani, witam Was wszystkich bardzo cieplutko, 16 maja, moi drodzy, ale ten czas zapierdziela, co? Już mamy właściwie już mamy, kochani, tutaj którą godzinę? 8:47. Słuchajcie, to raz, 16 maj to dwa, słuchajcie, już połowa maja, niedawno była majóweczka. No więc zapierdziela nam ten czas, za chwilę się kuźwa okaże, że, moi drodzy, mamy końcówkę lata, nie? I dopiero będzie. Słuchajcie, podniosę tylko karty. A więc tak, leci ten czas, leci ten czas, a my tymczasem, moi drodzy, żeby tutaj już nie przeciągać struny, bo przed chwileczką, słuchajcie, nagrywałam filmik na Face'a <laughs> dla moich cudownych, fajnych ludzi, którzy tam na grupie, słuchajcie, hulają, mieszkają tam ze mną, słuchajcie, robią różne cudawianki. Musiałam dla nich też, słuchajcie, nagrać taki filmik, który już miał powstać wczoraj, no ale jak zwykle czasowo się nie wyrabiam. I teraz od razu, słuchajcie, lotem na taśmę robię film na YouTube. Kochani, wszystkim osobom, które złożyły mi życzenia w dniu wczorajszym, przedwczorajszym, moi drodzy, bo 14 maja były te urodziny, z całego, z całego serduszka Wam dziękuję za pamięć, za cieplutkie, fajne słowa i, moi drodzy, dla Was również wszystkiego, co najpiękniejsze. Dobra, słuchajcie, karty są przetasowane. Jeszcze raz przemielę, co się dzisiaj będzie działo u każdego znaku zodiaku. Ktoś tam podobno lubi moje tasowanie. <laughs> No to dobrze, no to słuchajcie, jak lubicie, to słuchajcie. Tymczasem, moi drodzy, tak, karty są przetasowane. Zrobimy sobie całą dwunasteczkę. Sprawdzimy w pierwszej kolejności, czemu dzisiaj sprzyja energia. Czemu sprzyja? Słuchajcie, jeżeli chodzi o sferę pracy, pieniędzy, inwestycji, wydatków i poczucia bezpieczeństwa, życia rodzinnego, to wszystko tutaj jakby się bardzo mocno pokazuje. Wy macie czuć się bezpieczne i stabilne, nie macie żyć w jakimś, powiedziałabym, dysbalansie, nie macie pozwalać na sytuacje, w których budzicie się rano i już od samego rana, słuchajcie, gdzieś tutaj czujecie się niekomfortowo, tak? Więc tutaj jakby zwróćcie bardzo głęboko na to uwagę, żeby tego typu aspekty były spełnione. Jeżeli u kogoś jest źle, jest stan, w którym od samego rana już jesteście na takim, wiecie, rozdygotaniu, niepokoicie się, boicie się, jesteście nieszczęśliwe, to macie zadbać o to, żeby było właśnie w drugą stronę. Czyli staramy się, kochani, zadbać o bezpieczeństwo, poczucie szczęścia i tego typu rzeczy. Karta następna dodatkowo stąd będzie też mówiła o tym, że Macie w tym zakresie podjąć jakieś pewne decyzje. Więc jeżeli jest źle, podejmij decyzję i idź inną całkowicie ścieżką. U tych osób, które muszą w coś zainwestować, kupić coś, nie wiem, pomyśleć o pracy, pomyśleć o rozwoju, zrobić coś dla domu, tak? Wiecie, o co mi chodzi? Bo to jest taka karta, wiecie, mocno monetowa, jakby obrazująca tak, muszę się skupić na pracy, na życiu zawodowym, na rozwoju, muszę się być może skupić na inwestycji, muszę coś zaplanować, muszę tutaj, wiecie, no gdzieś tutaj być może przy rodzinie coś porobić, to macie wreszcie w tym zakresie podjąć decyzję, bo jest karta decyzyjności, jest rozdroże i wy teraz jakby musicie, gdyż pokazuje się tutaj nam, kochani, karta męska bardzo mocno, ale również podkreślająca poważne rozmowy, o których trzeba tutaj usiąść, podyskutować, porozmawiać, zadecydować o czymś, bo jest rozdroże i trzeba wreszcie obrać jakiś określony kierunek, który tyczy się życia zawodowego, planowego, wiecie, inwestycyjnego, domowego być może, albo takiego, gdzie my musimy poczuć poczucie bezpieczeństwa. Kochani, lecimy z każdym znakiem. Co u baranka dzisiaj? U baranka dzisiaj, słuchajcie, bierzecie sprawy w swoje ręce, otwieracie na coś serce, chcecie coś wskórać, zrobić. Bardziej widzę Was jako takie osoby, które macie wszelkie narzędzia pod ręką, żeby dokonać tego, czego baranek chce. I jesteście, kochani, dzisiaj kreatorami, czyli kreujecie to, co chcecie. Zabieracie się za coś, stwierdzacie, dobra, zabiorę się za to sama, nie będę czekała na ciebie. Czas wreszcie tutaj coś już na przykład w jakimś aspekcie zrobić. Uważajcie, jeżeli to nie jest wasza karta osobowa, żeby nie spotkać czarusia, czyli osoby, która dużo gada, ale tak naprawdę nie ma to pokrycia w słowach, czyli że za bardzo koloryzuje jakiś pewien temat. Więc jeżeli gdziekolwiek dzisiaj będziecie, a ktoś zacznie coś zachwalać, o, ho, ho, jakie to jest zajebiste, albo jaki ja jestem tutaj fenomenalny, to może to być zakoloryzowane, czyli takie, wiecie, za bardzo ubarwione. I na takie rzeczy tutaj, baranki, zwróćcie dzisiaj uwagę. Ponadto kreujecie swój dzień. To dzisiaj u byczka. Spełnienie życzeń, spełnienie marzeń, moi drodzy, przeznaczenie, los, uzdrowienie jakichś pewnych sytuacji, poczucie się lepiej, olśnienia umysłów, tego typu tutaj stany, kochani, się pokazują. Może ten dzisiejszy dzień faktycznie obrazować w taki efekt, w którym powiecie, no wszystko układa się pozytywnie, wszystko zmierza ku lepszemu, coś się nagle poprawiło, coś nagle idzie w kierunku tego, czego bardzo pragnęłam czy pragnąłem. Możecie, moi drodzy, również być czymś oczarowane, olśnione, coś Wam się może podobać, ktoś może tutaj mocno o Was również, kochani, zadbać, albo właśnie zwracać na Was swoją uwagę do tego stopnia, że Wy po prostu będziecie wiedzieć, że jesteście takim priorytetem w życiu tej osoby. Olśnienia umysłu i uzdrowienia pewnych sytuacji. Jeżeli było tak jakoś nie za fajnie, no to tutaj gdzieś w dużej mierze, kochani, również zwracajcie na to uwagę, że teraz może być poprawa. Co u bliźniąt dzisiaj?
Bliźnięta, mi się smykła ręka. U bliźniąt, moi drodzy, dzisiaj są jakieś tajemnice. Jest coś ukrytego, co Wy możecie ukryć albo ukrywacie, ale i też, moi drodzy, tutaj olbrzymią rolę odegra intuicja. Więc jeżeli, kochani, dzisiaj przeczuwacie coś, wydaje Wam się coś, wiecie, tego typu na przykład rzeczy, no to tutaj gdzieś w dużej mierze, słuchajcie, warto zwrócić uwagę na sytuację, która jakby będzie Wam obrazowała jakiś stan rzeczy, bo ta karta jest w ogóle kartą intuicji, moi drodzy, kartą wgłębienia się w pewnego rodzaju wizje, sny być może, które mogą Wam dzisiaj, bliźnięta, dać jakieś podpowiedzi. Co dzisiaj u raczka? W dniu dzisiejszym u raka, słuchajcie, czas spędzony bardzo fajnie z ludźmi, więc jeżeli tutaj gdzieś musicie dzisiaj mieć jakieś kontakty towarzyskie, będą one perfekcyjne, radosne, szczęśliwe, w ogóle dzień zaliczony do bardzo dobrego dnia, takiego wesołego, spontanicznego, radosnego, uśmiechniętego, czy w pojedynkę, czy z ludźmi, aczkolwiek tutaj mam bardziej zaznaczonych ludzi, więc jak idziecie gdzieś na kawę z kimś albo musicie z kimś pogadać, to będzie to wszystko odbywało się w dobrym nastroju. Jeśli macie romanse, jeśli macie flirty, są one tutaj zaznaczone, czyli u lwa w dniu dzisiejszym, kochani, bardzo fajny, radosny, spontaniczny mocno dzień. Cieszycie się tak naprawdę ze wszystkiego, nawet z własnych jakichś głupot, czy z głupot jakiś tam. Wiecie, idzie taka Sobolewska, o Boże, coś tam, coś i po prostu już ją to cieszy, już ją to raduje. Mogą być też lwy, które zaczynają coś nowego, nowa ścieżka, nowa droga, nowy projekt, nowe zadanie, nowe związki. Wszystko tutaj się może pojawić, bo to jest karta zaczynania czegoś od początku, albo zaczynam coś zupełnie nowego, albo zaczynam robić coś, co chcę robić i jest to dla mnie jakaś nowość. Więc na to, kochani, tutaj zwróćcie uwagę. Ponadto, tak jak powiedziałam, spontaniczność, radość, dobry nastrój. Co dzisiaj u panny? W dniu dzisiejszym u panny panna ma otwarte serce. Dzisiaj jest bardzo emocjonalna, bardzo czuła, wspierająca, opiekuńcza. Być może kontakt z matką, z tą matką więcej czasu dzisiaj spędzamy, to tak na marginesie, albo z przyjaciółką, siostrą, bo tutaj takie kobiety są mocno zaznaczone. Siostra, matka, przyjaciółka. Wy same, tak jak powiedziałam, wsparcie, opieka, troska, emocjonalność, która dzisiaj jest bardzo mocno uaktywniona, kierujecie się głosem serca, jakieś emocjonalne rozmowy, czy też takie wyżalające się, nie, nie wyżalające, rozmowy od serca mogą też dzisiaj być, kochani, uskutecznione. I Wy same z pola serca dzisiaj działacie. Co dzisiaj u wagi? Jeżeli chodzi o wagę, waga jest czymś dobita. Nie wiem czym, kochani, i z jakiego pewnego powodu tak się może wydarzyć, ale jest tutaj karta mówiąca o dobiciu, przytłoczeniu, przygniecieniu, całkowitemu takiemu, wiecie, dętka. Nie mam energii, nie mam siły, jestem tym wszystkim zmęczony, przytłoczony, przybity, przybita. Może też być proces, w którym coś definitywnie się kończy.
Nie wiem, co to może być, kochani, ale jest to taka karta, gdzie coś może w życiu wagi w dniu dzisiejszym definitywnie zakończyć się całkowicie. I jakiś taki proces, kochani, to jest dobry, dlatego że i tak czy siak, gdyby tutaj był jakiś temat, który się kończy, czy sytuacja, która się kończy, to bardzo dobrze, bo tutaj karty pokazują, że Wy się z czegoś uwalniacie, zostawiacie ten problem przytłoczenia już za sobą. Co dzisiaj u Skorpiona? U Skorpiona w dniu dzisiejszym, słuchajcie, hojność, dobrobyt, komfort, czujecie się w czymś dobrze i fantastycznie. Możecie mieć takie poczucie, mam wreszcie to, co chciałem, mam wreszcie to, co chciałam, przyszło to do mnie, mam to, jest w moim posiadaniu. Jedni może czekają za telefonem, za informacją, za listem, za wiedzą. I tutaj gdzieś w dużej mierze bardzo mocno, kochani, jest to jakby tak, wiecie, no nasączone tym, że czekam za tym, w końcu to mam, to jest moje i teraz już czuję się komfortowo, bo to dostałem czy dostałam. Możecie też, kochani, coś sobie kupić i cieszyć się, że sobie na to mogliście pozwolić, że to wreszcie jest w waszym posiadaniu. Komfortowe poczucie. Co dzisiaj u Strzelca? Jeżeli chodzi o Strzelca, Strzelec, kochani, dzisiaj tak, albo skupia się na rodzinie, na domu, na mieszkaniu, na bliskich i tutaj gdzieś coś w tej tematyce robi, ma ogromne poczucie bezpieczeństwa i takiej stabilności, czyli możecie poczuć, czuję się stabilnie i bezpiecznie we własnej rodzinie, we własnym domu, jestem zabezpieczona, nic mi nie grozi. Możecie też, kochani, mieć ochotę na coś wydać kasę, albo ta kasa przychodzi do Was, bo to jest taka karta, gdzie Wy się otaczacie komfortem, poczuciem właśnie tego bezpieczeństwa, pieniędzmi, które możecie mieć już przy sobie, czyli może przyjść jakaś wypłata, czy też tudzież jakaś inwestycja dobrze pójść, ale też Wy same możecie stwierdzić, muszę coś kupić, czyli muszę z zasobów finansowych dokonać jakiegoś zakupu. Pomyślność, zadowolenie w tej karcie się również pokazują. Skupienie też na rodzicach, na ojcu, matce, tutaj na rodzinie również. Co dzisiaj u koziorożca? U koziorożca dzisiaj, kochani, dzień płaczu, ale nie wiem nad czym i z jakiego powodu, bo pokazujecie mi się tutaj w karcie 5 kielichów, a więc płaczemy nad rozlanym mlekiem. Nie wiem, może coś nie pójdzie i Was to bardzo mocno, tak wiecie, rozwali emocjonalnie i będziecie płakać, o Jezu, czemu nie wyszło, miało być tak pięknie i w ogóle, i w ogóle. Nie płakać, moi drodzy, czy nad przeszłością, nad tym, co było, czy nad tym, co nie wyszło, czy nad tym, co dzisiaj nie wyjdzie, tylko skupić się nad tym trudno. Wylało się, posprzątajcie i tutaj gdzieś skupcie się, kochani, na tym, żeby jakby myśleć na temat dalszych jakichś swoich własnych, kochani, planów, bo tutaj nie ma sensu już nad czymś, co się popierdzieliło, po prostu skupiać uwagi. Co dzisiaj u wodnika?
U wodnika dzisiaj wahania, co zrobić. Wodnik nie wie, co zrobić. Stoi, duma, zastanawia się, jaką decyzję obrać, jaki tutaj krok wykonać. Względnie, moi drodzy, jeżeli niczego nie wybieracie, nie zastanawiacie się, jakie ruchy wykonać, możecie mieć zmienność nastroi. No i sprawdzamy jeszcze rybkę. A u ryby dzisiaj, słuchajcie, czas mocno sentymentalny, czy też tudzież jakiś taki wiecie, melancholiczny. I tutaj przez te wszystkie sekrety, tajemnice nie wiecie, jak to ogarnąć, jak to dalej, kochani, posunąć, coś zrobić. Możecie być takie właśnie troszeczkę, tak jak powiedziałam, takim troszeczkę swoim rybim świecie, gdzie takie jesteście troszeczkę rozmarzone, takie niepewne jakiejś pewnej sytuacji. Możecie mieć niewiedzę w głowie, kochani, bo też jest, ta karta czasami jest też pustką w głowie, czyli ja nie wiem, co mam dalej robić, jaką ścieżką pójść, obawiam się czegoś, lękam się czegoś. Słuchajcie, żyję w iluzji, bo to też, kochani, może być tego typu rzecz, że gdzieś tam sobie tłuczecie do głowy jakieś pewne myśli, które teoretycznie są bez pokrycia, one wcale nie są prawdą i tak naprawdę niepotrzebnie wprowadzacie się w stan takiego, bym powiedziała, ciemnego nastroju. No. Kochani, tyle ode mnie. Ja Wam wszystkim życzę oczywiście, kochani, przecudownego dnia. Spędzajcie go miło, cudownie i wspaniale. Zachęcam też, kochani, do obejrzenia, jak to dalej ma być. Tam taki filmik wczoraj, kochani, powstał. Są dwa scenariusze, słuchajcie, tam widziałam, sporo osób już obejrzało, ale w razie czego, słuchajcie, zachęcam do obejrzenia. Będę myślała nad następnymi filmami dla Was i, moi drodzy, buziaki.